Cześć i czołem, witajcie w magicznym świecie SkySaga. Otrzymałem dostęp, niestety e, będzie to tylko dostęp na dziś. Ktoś mi powie, kolej zwariował? Gra w Minecrafta? Nie, nie zwariowałem. Zawsze lubiłem takie gry, jednak Minecraft nie podchodził mi ze względu na grafikę i masę dzieci. E, w SkySaga mamy mm, wyspy, latające wyspy, na których to się urządzamy. Crafting oczywiście również. Gra voxelowa, jak widać grafika jest komiksowa, jednak to naprawdę w niczym nie przeszkadza. Jestem na chwilę obecną zachwycony grą. Jeśli to tylko wyjdzie lub dostanę V I P a na dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu dostęp, na pewno będę w to grał. Co jest unikatowego, co odróżnia tą grę od Minecrafta? No, raz, grafika, wiadomo, w Minecrafcie mody, tutaj modów nie ma, nie wiem czy będą, ale słuchajcie, wsłuchajcie się przy, przy zbieraniu różnych rzeczy, każdy blok w zależności od czego jest zbudowany, z jakiego materiału, wydaje inny dźwięk przy z, wydobywaniu go. Mamy tutaj drewno, słuchajcie. Proszę bardzo. I zobaczcie, przy uderzeniu objętość bloku zmniejsza się. Oprawa audiowizualna jest bardzo przyjemna, ale to bardzo. Teraz następną magiczną rzeczą jest gra świateł, słuchajcie. Gra świateł jest fenomenalna. Każdy najdrobniejszy obiekt rzuca cień. To jest naprawdę, no, coś, coś rewelacyjnego. Na chwilę obecną, no, gram kilkanaście minut, nie spotkałem jeszcze potworków. Crafting jest bardzo prosty. A dlaczego prosty? Już tłumaczę. Wchodzimy sobie w R i bierzemy na przykład broń i coś tam jeszcze. I pokazuje nam na przykład, żeby zrobić kilof z, z kamienia, potrzebne jest drewno i ostra skała. I po prostu klikamy i tworzymy. Mamy owce. Co nam wypadło? Jedzonko, bawełna, czy wełna, nie bawełna. E, mamy również swój latający pojazd, który na początku musimy naprawić, zdobywając z jaskini, a dokładnie z tej jaskini pokażę wam, której, e, metal i zrobić metalową płytę. To mamy e, forge, czyli nasz piec, w którym wytwarzamy sobie narzędzia.
Tutaj co mamy? Metal, metal buckle, metal bolt, śrubki, metal plate, metal rod, mm, decorative jewel, jewel crystal, ale to nie jest nam potrzebne w obecnej chwili. Metal plate'a zrobiłem. O, proszę, słuchajcie, jak uderzamy w kość. Pięknie. Brzmi to pięknie i zaraz zobaczycie tą magiczną grę świateł, która jest w grze. Wchodząc do jaskini mamy taki klimat troszeczkę strachu. Słychać takie... Nie wiem, czy to słychać na filmie. Ym, szum wiatru, taki ba- basisty. No, to jest coś pięknego. Zobaczcie, każdy obiekt rzuca cień. Tu mamy teleporty. Kamienie. Teleporty nie wiem dokładnie do czego służą. Muszę to jeszcze rozkminić. Proszę bardzo. A tutaj... A tu coś jeszcze jest. A tego niestety nie wykuję. Ale tu mamy powiedzmy metal. Słuchajcie, jak fajnie brzmi. Proszę bardzo. No, jak dla mnie na chwilę obecną gra fenomenalna. Zobaczymy. E, Keystone. Jest coś. Aha. Zreperować trzeba. Dobrze. Elegancko. Repair unlocked. Dobrze. Use Keystone Owen. Aha. Dobrze. Craft. Wow. No naprawdę rewelacyjnie to wygląda. Kurde. Use Keystone Owen. Jeszcze raz. I... Aha. Nie, zaraz. Zaraz, zaraz, zaraz. Ja mam tylko jedno. Light green. Green. Aha. Gdzie to? Tu? Czy nie tu? Craft. Dobrze. Aha! Keystone seems almost alive. This where...
Ale co mam z tym zrobić teraz? A, to jest pytanie. Quest log. Harvest Green Keystone Fragment. Greenstone Fragment. Hmm. Co my tu mamy? Czy to nie jest Greenstone? Nie jestem pewien co do tego. Albo? Albo, albo. Co my tutaj mamy? R. I co? I co mam zrobić? Keystone Oven. Aha, chyba trzeba tu wyprodukować tego więcej. Dobrze. Craft. Craft. Sztuk dwa od razu. Dobra. No okej. Tylko teraz Green Keystone Ingredient. Dobra. To już rozkminimy w późniejszym czasie. Teraz zrobimy, uruchomimy machinę naszą latającą. Dobra, gdzie my mamy? Tutaj mamy wyjście. Więc lecimy. Aha, jeszcze może mamy taki widok ludka. Spoko. Ale wolę jednak oczami. R. No dobrze. This case almost live. Press Y. Together into complete case. Metal plate. Mhm. Jedzenie. Materiały. Aha, czyli chyba będę musiał potrzebować jeszcze trzy metalowe płyty.
Metal plate. Tak. I teraz metal ore. To nie wiem do czego, dlaczego mi to podświetla. Cholera wie. No ale Harvest metal ore. Aha. Czyli jeszcze potrzebuję metal ore. Więcej muszę tego mieć. I tutaj co mamy? Harvest metal ore. Dobra. A, więc muszę jeszcze lecieć do do, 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 do. Tutaj. Co? Aha, wziąłem kamień do łapy. Dobrze. Okej. Jak już tu jesteśmy, to już wykopmy więcej tego taładajstwa. No oczywiście mamy również dostępne jedzenie. Jesteśmy głodni. Tu jedzonko akurat wypada. Pyk. Dobrze. Okej. To spróbujemy teraz cokolwiek zrobić. Dobrze. Pyk. Nie. Craft. Dobrze. I to jest piętnaście sekund. Portal Stones. Już. Crafting metal plate. Dobrze. Skills devices. Forge hand, handcrafting. Keystone Oven. No jest tego troszkę. Można powiedzieć. R. No i dobrze. I co? Place block to build bridges and explore your home island. Place block.
Dobra, mniejsza o to. Zobaczymy, czy działa w ogóle ten statek powietrzny. Dalej papuga złaź mi z palca, bo... Dobrze, spróbujmy go. Aha, czyli muszę mieć przyjaciół, żeby do nich latać sobie na wyspy. Pending friends request, show friends list. You have... Aha. Dobrze, czyli muszę eksplorować eksplorować tereny, żeby coś tam sobie odkrywać. Na dole mamy... Cholera. Wysoko to jest. No, raczej skakać to nie będę, bo to na pewno zakończy się śmiercią z takiej wysokości. Ale przydałoby się gdzieś dostać na inne rejony. Nasza wyspa nie jest zbyt wielka. Co my tutaj mamy? Aha, tu są schody. Tutaj możemy się może trochę, jakby to powiedzieć, rozejrzeć, ale to muszę sobie ustawić, żebym mógł wejść. No dobrze, nasza wyspa jest cholernie mała. Tylko pytanie, jak przedostać się teraz na inne wyspy? Chyba ten teleport byłby do tego potrzebny. Tylko jeszcze nie rozkminiłem co i jak z tym teleportem, więc no, będzie na razie zagadką, co i jak em, zrobić. No dobrze, ja to rozumiem. Biorę to, tak? No i co? No i, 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 no i nic. <laughs> O Jezus. Nie wiem, spróbujmy jeszcze raz tutaj. Okej. Jest! Chat unlocked. Wow, otwierają się wrota do piekieł! Wow! Ale zajebisty efekt. No to co? Wchodzimy.
Nie no, naprawdę jest, kurczę. <coughs> Wow! Wow! Ale magia, magia. Mamy już przeciwników chyba. No nie. Coś super. Jedzenie przyda się. Kamień. A ten co? Aha, Felix. To jest gracz. Dobra. No proszę, mam pierwszych graczy. Dobra. A tak w ogóle to na cholerę mi to. Ta pochodnia w dzień potrzebna. A... Dobra. Jest ok. Tylko teraz co i jak. Dobra. Pomogłem gościowi. <laughs> A to? O, strach na wróble. Wow. Kwiateczki. Zbieramy. Nie wiem, czy się przydadzą, czy nie, ale... Ale co tam? Quest log Y. Many skills, abilities. Crafted components. Dobra. Co my tutaj mamy? No to trzeba naprawdę ogarnąć co i jak i z czym, bo naprawdę jest dosyć dużo tego. Bronie.
Aha, wood plank. I jest potrzebny do tego anvil. A anvil, żeby zrobić to... Co trzeba? Uuu. Aha. Purple sto-, Purple Stone i Skystone. Dobra. Czyli... Gdzie jest purple? No to raczej nie. To raczej nie jest purpurowe. Więc szukamy purpurowego kamienia. Oczywiście. Jeśli on tu taki jest, bo jeśli nie, no to... Czy kiszka stolcowa? Chicken! Przyjaznie nastawieni są. <gasps> O Jezus Maria! O to nie, tam nie idę. Biegnę, biegnę. No, ta wysepka jest dosyć pokaźna. Pytanie może... Mm, może purpurowy kamień będzie gdzieś, nie wiem, w jaskiniach jakiś. Tu mamy domek jakiś. Trzeba go zeksplorować. No. O fuck. O, wilki. Co my tutaj mamy? Teraz sobie wezmę. Nie. Lewa ręka. No mam jednego purpurowego. Tylko skąd ja go wziąłem? Hmm, to jest... To jest pytanie. Nie wiem, czy go znajdę tutaj, czy nie, ale...
Dobra, zostawiłem tu jedną pochodnię. Niech sobie jest. No, wydaje mi się, że tutaj chyba ten kamień może być gdzieś, ale no, głębiej. A co to jest? Sianko jakieś, czy coś. Nie wiem, co ci goście robią, ale, ale coś kombinują, ewidentnie. Dobrze, dwadzieścia trzy minuty filmu, myślę, że na tyle wystarczy. Jeśli, jeśli, jeśli będę miał jeszcze dostęp dzisiaj, to możliwe, że dzisiaj jeszcze coś z tego nagram. Naprawdę giera mnie wciągnęła. Muszę sobie wyrąbać przejście. Kurok. Tu coś jest. The Lonely Keep. O, jest jakiś sukin kot. Tylko pytanie, czy walczyć z nim, czy nie? O, żeż ty w mordę, jeże. O ty. Oj, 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 panie. O, panie! Uciekać! Jezus! Gonią mnie! Uciekać! Nie umiem walczyć jeszcze. Kur. O, goni mnie. Oto gnojek. Zafajdany. Muszę szybko żarcie wziąć. Nie mam! Nie wiem gdzie.
Kur... O, żeż ty w mordę jeża. <clears throat> Nie no, spoko. Gierka jest naprawdę miodna. Dobra, dzięki bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Napiszcie, co sądzicie. Na razie.